Czołem, kochani. Ryś Karpaty. Witam Was bardzo serdecznie w Beskidzie Niskim, w krainie moich przodków. Mój pradziadek był komendantem batalionów chłopskich na okrąg Dukla. <laughs> Może zacznę od tego. Pokażę Wam, jak wygląda barszcz Sosnowskiego, jak wygląda w formie już dojrzałej, dużej rośliny. Powiem Wam tak, ekstremalnie niebezpieczna roślina. Poparzyłem się tą rośliną. Miałem bliznę przez jakieś 2 lata, w ogóle nie chciała mi schodzić. Pozostają takie miejsca poparzenia fotoczułe, gdzie wystawienie tego na słońce, w ogóle na światło i UV powoduje zaognienie tej rany, ona się nie chce goić. Powiem Wam, coś strasznego. Słuchajcie, jest go tutaj dość dużo, trzeba bardzo uważać. Jestem w Dolinie Wisłoki, w górnym biegu, powyżej kątów w zasadzie w Myscowej. I chcę Wam pokazać, jak wygląda ten barszcz. Pewnie wszyscy wiecie, ale nigdy nie jest za wiele pokazywania tej niebezpiecznej rośliny. Może komuś uratować to nawet życie, ponieważ zdarza się, że ta roślina potrafi poparzyć kogoś śmiertelnie. Poparza drogi oddechowe, jeżeli jest wielki upał. Olejki eteryczne z tej rośliny unoszą się w powietrzu na pewno. Radzę Wam, nie wchodźcie w miejsca, gdzie występują duże skupiska barszczu, ponieważ potrafi śmiertelnie poparzyć drogi oddechowe. Od tego nie ma ratunku. W zasadzie w mękach umieramy. Słuchajcie, tak wygląda ten barszcz. Charakterystyczne liście. Troszkę jakby bardziej pierzasty rabarbar. Pamiętajcie, i łodyga jak gigantyczny koper. O, taka łodyga. Ona miejscami jest zabarwiona na kolor barszczu. Buraczkowy kolor, słuchajcie. Tak bym wam powiedział. To jest właśnie taka wersja, która dopiero rośnie. Mamy w tym momencie czerwiec, więc ona nie jest duża, ale już mamy takie formy z baldachimem. Zaraz wam pokażę formę z baldachimem. Będziecie mogli rozpoznać. Większość, tak jak mówię, osób już zna tę roślinę. Nie przytykamy się do niej, uważamy jak idziemy, żeby nie zahaczyć nogą w krótkich spodenkach. Generalnie lepiej się nie zbliżać.
Tak wygląda roślina, która wytworzyła kwiatostan. Spójrzcie. Ona ma parzydełka, którymi transportuje tą fotoczułą ciecz. Naprawdę przepaskudne, powiem wam, rośliny. Bardzo uważajcie. Taki wielki koperek. Nazwałbym to gigantyczny koperek. Czasami do, powiem wam, 3 metrów, a nawet i wyższy rośnie. Gigantyczny koperek z liśćmi, powiedzmy, takimi jak rabarbar, bardziej pierzasty, szczępiasty. Tak wygląda ten barszcz. No jest coś. Ale słuchajcie, występuje też w formie takich małych roślin, które dopiero rosną. I człowiek idąc sobie gdzieś w krzakach, niechcący zahaczy gołą łydką, no i potem ma duży problem. Nie będę się wymądrzał, nie wiem, czy... Albo na przykład tutaj, spójrzcie, na plaży. Tutaj często dzieciaki śmigają w samych rajtkach, proszę ja was. Rodzice przyjeżdżają, no nie każdy może sobie zdaje sprawę z tego, że to jest naprawdę śmiertelne zagrożenie, albo przynajmniej paskudnie, paskudnie może poparzyć. Patrzcie się, tu jest taki sam, tylko młodziutki barszczyk i też jest nie trudno go nie zauważyć, wejść w niego i poparzyć się. No, mówię wam, należy uważać. Niestety w Dolinie Wisłoki zaczyna być go coraz więcej. Uważamy na to. Bardzo trudno się z tym walczy. Rozsiało się tego całe mnóstwo. Należy uważać. Ale dobra. Wzdłuż dolin karpackich rzek bardzo często możemy znaleźć ciekawostki przyrodnicze, ewenementy natury. Często zdarza się znaleźć w dolinach rzek zrzuty i w związku z tym, słuchajcie, w związku z tym warto się wybrać na taki rekonesans w celach poszukiwawczych. Coś widzę ciekawego. Czasem są złudne, jak już wam wspominałem, patyki. Ale nie, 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 to nie jest patyk. Tym razem to nie jest patyk, słuchajcie. Choć wygląda niemal identycznie jak ten fragment wystającej faszyny z kamienia. I jest to ewidentnie zrzut. Stary zrzut.
Często nad rzeką można znaleźć świeży zrzut. Tym razem jest to jakiś staruszek. Słuchajcie, zaczepił się o ten korzonek. Gdzieś go woda musiała znieść. Może gdzieś z górnego biegu. I przykamuflował się tutaj. Zatrzymał się. A jako że jeszcze turystów nie ma, żaden dzieciak go nie hapsnął, nie zrobił sobie z niego karabinka. Bo za moich czasów taki patyk czy kawałek właśnie poroża to byłby świetny, świetny karabinek do naparzania. No niestety tak to było. Takie mieliśmy zabawki w postaci kija. Słuchajcie. Jakieś takie coś. Słuchajcie. Wymyte przez wodę. Pewnie toczone już może nawet kilka kilometrów z dużą wodą. Czy taki zrzut mógłby przedstawiać jakąś wartość? Pewnie, że tak. Ja na przykład to, czego nie da się sprzedać, to tnę na bardzo eleganckie uchwyty do mebli w domkach myśliwskich. Muszę się wam przyznać, moi drodzy, że mam słabość do botaniki. Jakoś obudziła się ona we mnie, ta miłość do roślin, do botaniki, do dendrologii. Wcale nie tak dawno. Jestem zupełnym laikiem w tej dziedzinie. Część podstawowych roślin, które mnie otaczają, drzew to raczej większość, wszystkie praktycznie, ale roślin niewiele znam po nazwie. Jeśli nie znamy nazw podstawowych roślin, zwierząt, które nas otaczają, to czy to przypadkiem nie jest przyrodniczy analfabetyzm? A przecież nikt z nas nie chciałby być analfabetą.
No i barszczydło, słuchajcie, trzeba uważać, trzeba uważać. Jest bocian czarny. Może mnie zobaczył, może nie. Spróbuję go zdjąć z aparatem. Wycofam się pomalutku, może mnie nie widział. Jest bociuś czarny. Czy on przynosi dzieci? Może czarny bocian przynosi czarne dzieci, nie wiem. Ale trudno się do niego zbliżyć, bo jest dość płochliwy. Ale będę próbował jeszcze go podfotografować. Ciekawe, czy się uda. I skąd się biorą takie zrzuty nad brzegami rzek? No właśnie stąd, że właśnie tędy, tą kępą, bardzo lubi spacerować jeleń. To jest taki naturalny szlak migracyjny. Patrzcie, co się dzieje, ile barszczu. To wszystko to barszcz. Tutaj barszcz. Sytuacja jest niepokojąca, powiem wam. Bywało różnie, ale nie przypominam sobie, żeby aż tak dużo go tutaj było. Nie fajnie, nie fajnie. Słuchajcie, to jest taki marny, marny przykład suiseki. Czyli na przykład ktoś sobie wyobraża, że ten głaz jest miniaturą góry, na której jeszcze szczycie zalega odrobina śniegu. Coś w tym stylu. Jest to umiejscawiane na rodzaju patery, może jakiejś specjalnej, dedykowanej temu właśnie kawałkowi kamienia, jakiejś takiej misy, misa, podstawka, coś takiego. I niektóre, powiem wam, egzemplarze, no, potrafią, nawet jest takich wiele, potrafią kosztować tyle, co nowy samochód z salonu, na przykład dajmy na to BMW, czy coś, za zwykły kamyczek i ludzie to kupują, powiem wam. Zobaczcie sobie w internecie suiseki. Także u nas jakoś jest tych pasjonatów zbierania właśnie kamieni kształtem przypominających jakieś góry albo w ogóle coś ciekawego. Dość mało widzę. Natomiast możliwości są olbrzymie. No, spójrzcie nawet na nie wiem, no ciekawość form. Dajmy na to Na design tego kamienia. Patrzcie się. To nie jest sztuka, która polega na wyszukiwaniu kamieni, które są szlachetne, prawda? Wiedzieć należy, gdzie je szukać i jak je potem obrabiać. Nie, jest to sztuka odnajdywania piękna w kamieniu. Tak na dobrą sprawę to chyba odnajdywania piękna ogólnie. Suiseki. Tyle, kochani, chyba na dzisiaj, bo pada intensywnie i nie zamierza przestać. Intensywnie to przesadzam, ale po prostu pada. Będzie trzeba powtórzyć wycieczkę. Może jutro? Może następnym razem? Nie wiem jeszcze. Ale na pewno nie odpuszczę. Tak więc tyle. Ciao. Do jutra. Stawiam dziś dla startupów poprzeczkę wyżej. Znacznie wyżej. Czekam na nagrywarkę do zapachów. Z jednoczesną możliwością odtwarzania ich i to jeszcze zdalnie. Wszystko przed wami, no. Podobno możecie wszystko. Wszystko już było, wszystko już jest, wszystko już jest załatwione, tak? Ja chcę ją mieć. Jak będziecie mieć, to dajcie znać. Pewnie będzie droga, nie kupię, ale potem być może jak trafi pod strzechę nagrywarka do zapachów, to sobie ją na pewno kupię. Bo chciałbym wam również ten zapach, który tutaj występuje, zaprezentować. Coś wspaniałego. Głównie łopian. Głównie łopian. Powiem wam, coś pięknego. Dobra, idę dalej.